Cześć, dzisiaj mam do naprawy kosę spalinową Stihla. Kosa ma takie objawy, że po naciśnięciu tutaj manetki gazu yy, piła nie reaguje na gaz. I pierwsze co, co zobaczyłem, że ta manetka tak, tak luźno chodzi. I tutaj mamy przyczynę. Jak widzicie, linka, linka po prostu spadła. Staram wam się to pokazać. Tutaj jest przepustnica. Ten element jest elementem, który powinna pociągać ta linka. No i to spadło ze swojego mocowania i dlatego nie można dodać gazu. O, ten element powinien być tak podnoszony przez linkę. Założę teraz tę linkę na swoje miejsce. I taka szybka naprawa już na koniec dnia. W tym filmie to wszystko. Na razie, cześć.